Magda Umer nie żyje. Ta tragiczna wiadomość obiegła media w piątek dwunastego grudnia. Piosenkarka miała siedemdziesiąt sześć lat. W sieci pożegnała ją już między innymi Krystyna Janda oraz Jacek Kałucki. Magda Umer była pieśniarką, reżyserką, scenarzystką, aktorką i ikoną poetyckiej, interpretacyjnej piosenki. Urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku w Warszawie. Od końca lat sześćdziesiątych zeszłego wieku związana była z warszawską sceną studencką, a jej delikatny głos i charyzmatyczna maniera wykonawcza szybko zapewniły jej rozpoznawalność. Przez lata blisko współpracowała z Agnieszką Osiecką, stając się jedną z najważniejszych strażniczek jej twórczości. Dla wielu słuchaczy była symbolem piosenki literackiej, wrażliwości i elegancji w sztuce. Zmarła artystka była laureatką wielu festiwali, między innymi Opola i Famy. Poza działalnością estradową reżyserowała spektakle teatralne, programy telewizyjne oraz recitale innych artystów, w tym Edyty Geppert. Zrealizowała również cenione telewizyjne Zamki na piasku oraz cykl recitalowy Magda Umer zaprasza.